Siemaneczko, witam wszystkich na odcinku na kanale G4. Oczywiście dzisiaj testujemy sobie kolejną ze skrzyń tutaj w Bloody Skins, czyli Abyssal Catch za 36 zł. Jak widzicie, mój laptop się uspokoił, mam nadzieję, że ten stan będzie trwał dłużej. Jest już kolejny dzień i troszeczkę pozmieniałem ustawienia, także mam nadzieję, że się ścinać nie będzie, ale jakby po prostu nałożyłem kaganiec na niego, żeby nie starał się być aż tak wydajny, także mam nadzieję, że stronka będzie działać, a też nie będzie tak warczał tym wentylatorem, także kodzik LookAss oczywiście 5% bonusu, teraz 10 przy wpłacie, stronka oczywiście dla osób pełnoletnich, pamiętajcie. No i jeszcze macie tutaj na początek Milspeka, też korzystając z mojego kodu i Milspeka sobie otworzymy i zobaczymy, co będzie. I przelatuje gwiazdka niestety, ale ten digiel to i tak jest bardzo dobry traf, bo on kosztuje, uwaga, 5 zł, także naprawdę bardzo, bardzo dobry traf, jak my go tutaj mamy. Tutaj będzie pewnie 0,5% szansy na niego było, także całkiem, całkiem nieźle. Zobaczmy, czy będę miał dzienną skrzynkę. 5 godzin, ok, czyli jeszcze nie otworzymy dziennej skrzynki niestety. Nagrywam ten odcinek o godzinie 13, także jeszcze nie minęło 20 godzin od ostatniego nagrywania, więc tej skrzynki nie mamy dostępnej, ale są to naprawdę fajne skiny, które na pewno będą zmieniane, bo tam jest na przykład MP9 czy MP7, które no ich ceny teraz poszybowały w górę, więc na pewno to zmienią. No dobra, skrzynki oczywiście expa też są. Pokażę Wam może dzisiaj, którą wam tutaj może pokazać, może platynowa, znowu platynowa już była, ale wow, i tutaj Print Streamów się ułożyło 5 z rzędu, no to ładnie, ładnie. Wiele metod płatności oczywiście, prezenty, czyli przy wpłacie z moim kodem macie możliwość odebrania prezentu. Jest 5 prezentów, zaraz Wam je pokażę. Metody płatności: Blik, przelewy, Visa, PSC, płatność SMS-ami, gift cardy, Kinguin, wpłacanie skinami z instant depozytem. Zobaczmy, jak dzisiaj 143 było wczoraj, 144 wzrosło i widzę, że Chatterbox też zdrożał. Nice, chyba że najwięcej dają, tutaj najwięcej dają, no to ładnie tutaj trafiłem. Kosa, gdzieś dają lepszą cenę. Orionek też tutaj dają najwięcej, no to ładnie. Bardzo, bardzo fajnie. A my sobie przejdźmy już do samej skrzynki, zobaczmy, co jest w środku w ogóle, bo nie sprawdzałem jej, szczerze mówiąc. <clears throat> A mamy w środku dużo kos, dużo kos, aż 6. Dwie pary rękawiczek. Jest mój ukochany Atomic Alloy, który ten skin mi tak siedzi, że jeszcze Factory New jest dostępne, czyli taki idealny. Chociaż Minimal Wear w dobrym floacie też prawie że nie widać żadnego tam uszkodzenia tego skina, bo na tym skinie bardzo widać jakość akurat. Jest oczywiście procentówka taka porozbijana, mamy też tu parę impostorów, największym z nich jest ten digielek, nie, on jest drogi, ten Glock, ale ten Glock jest 6% na niego, także nie jest źle. Czyli żadnych impostorów nie ma, po prostu mamy straight 6 skinów, które są tanie, a potem już mamy skiny droższe. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Razy 3 sobie otworzymy. 108. Takie otwarcie i zobaczmy.
Zobaczymy, co to będzie i w pierwszym otwarciu jest dwa razy, czyli możliwe, że będzie profit, bo ten tek jest drogi. Jest drogi tek i setka też jest droga, 53 zł, także mamy 135 ziko, także prawie 3 dychy profitu z pierwszego otwarcia. Całkiem nieźle. Zaraz Wam też pokażę prezenciki, może jak będziemy przechodzić z otwierania skrzynki tak po prostu na bitwy, to wtedy Wam pokażę, co tam jeszcze w tych prezentach jest dla Was dostępne i co tam na Was czeka. Także zobaczmy, co tu leci dalej. Jest M4 Desolate Space za 48 zł. Field Test to też bardzo ładny skin. W stanie Field Tested i w dobrym floacie też już jest bardzo, bardzo ładny i prawie że nie widać po nim tego stanu, który on posiada. Jest ten Digielek, który myślałem, że jest tani, a jednak jest drogi. Night Haste za 83 zł i Decimator wleciał, także no najlepsze otwarcie jak na razie. 165 zł mi tu wyleciało. I gwiazdka nie doleci, za wolno tutaj. To już hamowało za mocno i po prostu było wiadomo, że nie da rady. Ale Glock za 8 dyszek wyleciał, no to klasa. Prawie jednym skinem się zwróciło otwarcie tych trzech skrzynek. I Famasi, którego chyba jeszcze nie trafiłem. Zobaczmy, ile on kosztuje. Za drogi nie będzie, jednak Factory jest za 120 zł. Według mnie troszeczkę za dużo jak na tego Famasa. On jest fajny, ale 130 zł za stan filtr, za stan Factory to jednak troszkę za dużo według mnie. A my sobie przejdźmy już do bitewki. <clears throat> Zróbmy sobie jakąś fajną. Stwórzmy bitwę. No widać, że troszeczkę wolniej to wszystko chodzi, ale dzięki temu nie jest aż tak głośno. W sumie nie jest w ogóle głośno, bo wentylatory prawie że nie chodzą. Teraz to w ogóle nie chodzą. Świetnie. Przed chwilą się na chwilę uaktywniły. Nie wiem, czy to <laughs> będzie słychać na materiale, ale chciały ruszyć, ale jednak się powstrzymały, więc bardzo dobrze. I robimy na trzech bitwę Underdog, 8 skrzynek i zobaczymy, co to będzie. Co to będzie, gdy znajdziemy się na zakręcie. No by te rękawiczki nie wyleciały. Tylko właśnie coś taniego najlepiej. No i rozpoczynamy źle. Rozpoczynamy źle, bo rozpoczynamy ze skinem drogim. A bociki niestety nic nie wydropiły. Nie jest dobra wiadomość. Nie jest dobra wiadomość. W drugiej skrzynce też nic. Na szczęście ja też nie wydropiłem. No i mamy pierwszego skina STEK za 8 dych u Nexa. No i Nexus znowu tutaj zaczyna dropić. Tylko ten Bandura. Weź coś traf. Jakiegoś też. Okej, jest Desolate Space. To jest dalej za mało. Ja muszę mieć to na uwadze. Nie mogę się jeszcze cieszyć. Hu, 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 kolego. Kolego Bandura. Przyjacielu. Świetna sprawa. Rękawiczki Skrzynka za 36 zł, rękawiczki za 360. Matematykę pozostają Wam. No bitwa nieziemska. 800 zł tylko z 280. Świetnie oddał, fajnie. No tutaj pofarciło się. Powiedziałem o tych rękawiczkach, jak akurat się pojawiły, także bardzo fajnie. Może teraz zmieńmy tryb, bo Under już nie siądzie raczej. Nie chcę mi się w to wierzyć. To są te skiny, które ja trafiłem? Tak jest. Po bitwach też się tam wyświetlają u góry. Także nieźle. No i zobaczmy sobie. Jest Szeliga. Bandura już był przed chwilą. Wytrapił rękawiczki, który przegrał. Szeligi nie było. No i tutaj Bandura. Pierwsza gwiazdka dla niego. Na tani skinach zdobyć gwiazdkę to jest naprawdę spoko rzecz i on to robi ponownie. Ma dwie gwiazdki. Niedobrze, niedobrze. Już się bałem, że dostanie trzecią. Tutaj Szeliga jednak zgarnia pierwszą swoją gwiazdkę. Ja dalej nie mam ani jednej, to jest problem. Oj, Bandura ma już trzy. Musiałbym teraz zacząć trafiać gwiazdki. Od tego momentu. Okej, jest pierwsza. Muszę trafić jeszcze dwie, żeby był remis z nim. O nie. Szeliga ma teraz drugą. Ja muszę teraz trafiać. Och. No i Bandura wygrał niestety. Wygrał i to już jest definitywne. Ta skrzynka ostatnia nie ma znaczenia, nawet nie patrzę na nią. Zamknąłem oczy. Okej, nic nie wyleciało. Świetnie. Nic ważnego. 260 zł i bardzo dobrze. Bardzo się cieszę, że się na tym nie zarobił. Pięknie. Klasa, naprawdę świetnie. Może Crazy Rusha sobie damy na koniec, tylko zmieńmy sobie na 6, ale dajmy sobie na 4 graczy. Tudzież na mnie i na 3 boty. Chyba że ktoś bije. W poprzednim materiale się to stało, ale w tym się chyba nie zanosi. Jest Pago, jest Pewor, P, P i D. PPD. Ginoldek ostatni dołączył i zobaczmy. Crazy Rush. Czyli ten, co ma najmniej. O, okej. To też jest bardzo mocny drop. Ginold chyba ma teraz na minusie jest. Znowu Ginold. Come on, Ginold, przestań. Okej. Jedno teraz dla mnie. Mamy remis. Nie wiem, co jest przy remisie. Przy remisie chyba nie dają punktów w ogóle. Okej. No nie, Pewor, coś ty zrobił. Proszę, daj najmniej. Please, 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 please. No i chyba mam remis z Ginoldem. Nie wiem, nie ogarniam tego. Tak, nie! Co? Czekaj. Chcecie mi powiedzieć, że Pewor ani jednej rundy nie wygrał? No way, nie, muszę to zobaczyć. Please. Bitwa zakończona, wiem. Puszczajcie mi tą bitwę.
Aha, bo on tu wytropił. Okej. On wytropił tego Glocka, jak on wytropił rewolwera. Nie. Tutaj też nie miał. O, come on, rzeczywiście. No to ładnie. Tutaj też. O, cheat. Też nie miał najwięcej. Czyli on z każdą rundę przegrał, no. Absolutne kino. Nice. Świetnie. Świetnie. Zróbmy sobie kontrakt jeszcze. Zrobię sobie kontrakt. I zawijam kiecę, nie? Zawijam kiecę, bo to jest przykre. Już byłem pewien, że to wygram. Ale ja na tym Crazy Rushu to jest jedyny tryb, który naprawdę no nie jestem w stanie ogarnąć tego. Jakbym naprawdę się skupił i to obserwował, to wiecie, ja już się skupiłem na Dzinoldzie, na sobie. W ogóle totalnie olałem Pawora, bo ja widziałem, że on tam trafia takie mocne rzeczy. Mówię, dobra, ale to na pewno raz dostał gwiazdkę. A to on trafiał te dobre rzeczy, kiedy ktoś trafiał jeszcze lepsze. Tak się akurat złożyło, a ja trafiłem naklejkę. Także średnio. Pokażę wam jeszcze prezenty na koniec materiału, które dla Was są. Czekają na Was. Dalej jest 5-7 Nick, jest Akacz Ice Cold, jest AWP Man of War, Deagle Print Stream Minimal Wear, MK Living Color Minimal Wear. Ona jest jeszcze w StatTraku, ale tego nie uwzględnili tutaj, nie wiem czemu, ale ona jest w StatTraku i ja to pamiętam na szczęście. Mam nadzieję, że nie zapomnę o tym. No, także dzięki za oglądanie, łapka w górę, sobie komentarz, do zobaczenia w następnym odcinku, cześć, pa, yo.